Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, 15 sierpień 2011, Słubickie Łąki. Dzisiaj jeszcze parę słów kontynuacji wczorajszego tematu, a dokładniej tego trzeciego nigdy. Trzeciego nigdy, czyli nigdy, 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 ale to przenigdy nie róbmy nic pierwszy raz bez upewnienia się, bez sprawdzenia, bez kontaktu z kimś aktywnym z góry linii sponsorowania. Najlepiej z kimś, z kim się konsultujemy, z kimś, kto pomaga nam prowadzić nasze przedsięwzięcie. Wracam do tego tematu, bo to jest taki bardzo newralgiczny, no bardzo jakby taki delikatny punkt i <laughs> ponieważ jest jednym z najważniejszych, a jest takim bardzo delikatnym punktem, może zbyt mało się o tym mówi, zbyt mało się jakby to podkreśla. I to jest punkt, na którym się najwięcej ludzi wywraca. Wywraca, kiedy już zaczynają coś robić, kiedy rzeczywiście zaczynają budować już to przedsięwzięcie w miarę na jakąś tam sensowną skalę, kiedy zaczynają tworzyć zespół, wtedy się pojawia cała masa, no jakby takich elementów, o których wcześniej nie zdawali sobie zupełnie sprawy. Pojawia się taki syndrom małego Napoleona, czyli wielkiej głowy, jak to mówimy, czyli hasło mój zespół, moja drużyna, moi ludzie, prawda, są najlepsi, najważniejsi, jedyni, szczególni, prawda. I to jest problem. Podejmuje się decyzje właściwie, które się wydają słuszne. No przecież każda decyzja, którą my podejmujemy, wydaje nam się słuszna, ale prawda jest taka, że niekoniecznie większość z tych decyzji przyniesie długoterminowy sukces. Bo przecież zastanówmy się, o co nam chodzi tak dokładnie. Czy o to, żeby tylko łechtać swojego i być ważnym, tylko ważnym i jakby mieć tą satysfakcję, że prawda, mamy zespół i oni nas słuchają, oni to robią, czy tak naprawdę chcemy długoterminowego, wielkiego sukcesu ludzi, których mamy wokół nas i równolegle własnego sukcesu. Czego my tak naprawdę chcemy? O co nam chodzi? Budujemy zespół. W sile zespołu jest sukces wszystkich, którzy chcą go osiągnąć. Nie w sile indywidualnej. Gdzieś tam w sile tylko powiedzmy naszej własnej, czy może któregoś z naszych liderów. Dlatego tak ważne jest rozumienie tego punktu, żeby wszystko, co wprowadzamy, wszystko, co chcemy zmienić, wszystko, co chcemy poprawić, żeby konsultować to naprawdę bardzo, bardzo jakby na tym pierwszym etapie, zanim jeszcze wdrożymy, zanim jeszcze zrobimy, z kimś aktywnym z naszej góry sponsorowania. Jest to wyłącznie dla naszego dobra. Jest to wyłącznie po to, żebyśmy mogli zbudować przedsięwzięcie solidne, długoterminowe. Jesteśmy w biznesie powielania, musimy sobie z tego zdawać sprawę. Jeżeli dajemy jakby przyzwolenie sobie na coś innego, momentalnie dajemy przyzwolenie ludziom na robienie czegoś zupełnie innego. Jeżeli ja uważam, że mój sponsor nie ma racji, bo ja wiem lepiej, to dlaczego moi ludzie nie mają uważać, że ja nie mam racji, że oni wiedzą lepiej, prawda? To jest tak banalnie proste. Pamiętam taką starą zasadę, Której się kiedyś bardzo mocno trzymaliśmy, wierzę, że dzisiaj wracamy do niej, że no ona pracowała idealnie, zresztą cały czas ona pracuje, czy my się z nią zgadzamy, czy nie zgadzamy, że to wszystko, co zrobisz w swojej górnej linii sponsorowania, to wszystko dostaniesz od swojej dolnej. Dokładnie. I to nie jest żaden slogan, po prostu tak jest. To jest ponad wszystkim. To jest ponad wszystkim. To jest jakby ponad, no, nawet i zrozumieniem tego logicznym. Można powiedzieć, no dlaczego? Przecież ode mnie wszystko może być pięknie, świetnie, a tam górna linia nie jest istotna. Jest ogromnie istotna. Twoja górna linia to linia twojego życia. I ostatnie może pytanie w tym temacie, takie, czy ostatni jakby, no, tak podtemat. Kto ma największy interes w twoim sukcesie? Dla kogo najważniejszy jest twój sukces? No dla kogo? Dla kogo najważniejszy, najistotniejszy, bo bez twojego sukcesu tak naprawdę jego sukces jest żaden. Dla kogo to jest najistotniejsze? Dla twojego sponsora, dla twojej górnej linii. Twój sukces jest absolutnie najważniejszy, dlatego że jego sukces składa się z sukcesów ludzi, z którymi współpracuje. I zrobi wszystko, absolutnie zrobi wszystko, żebyś osiągnął sukces. Tak samo jak ty zrobisz wszystko dla swoich ludzi, ale musi to być zbieżne. Musi to iść w jednym kierunku. Będą różne jakieś tam drobne metody, pewne sposoby się zmieniać, ale w momencie, kiedy jest komunikacja, kiedy wiadomo, co się dzieje, kiedy jesteśmy w łączności ze sobą, wtedy możemy to budować wielkim, jasnym, możemy to budować z czystym umysłem, możemy to budować na wielką, wielką, wielką skalę. Dlatego tak uwrażliwiam na to trzecie nigdy, żebyśmy nigdy, ale to nigdy, nigdy, nigdy nie wprowadzali czegoś, nie zmieniali czegoś, nie przestawiali czegoś bez kontaktu z górną linią sponsorowania. Budujemy razem zespół i to jest ogromnie ważne. Dzięki temu możemy wbudować coś, co będzie liczyło dziesiątki, a może setki tysięcy ludzi. To jest podstawowa sprawa. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Hej, na razie.